Nagrywam ten filmik 21 lipca. Dzień dobry wszystkim. Planowałam temat filmiku bardziej relaksujący, natomiast nastał bardzo trudny czas dla roślin dyniowatych. Przede wszystkim mam tutaj na myśli ogórki i melony. O ogórkach nagrałam kilka dni temu filmik, jest na kanale, na temat ataku przędziorka, bardzo, bardzo istotny, dlatego zachęcam do obejrzenia, link do tego filmiku wrzucę w opisie filmu. Natomiast dzisiaj melony. Przede mną moje największe pole melonowe i arbuzowe, ale sprawa w tej chwili u mnie dotyczy tylko melona, ale może dotyczyć też arbuzów i ogórków, ten dzisiejszy temat również, więc przypatrzcie się u siebie, czy nie macie tego problemu, również na arbuzach czy na ogórkach. W pierwszej części omówię problem, a w drugiej części tego filmu podam konkretny oprysk. Wiele osób, które ogląda moje filmiki, już pewnie zna ten przepis. Szczególnie dla nowych osób zachęcam do obejrzenia tego filmu do końca, bo tam będziecie mieli naturalny sposób do zwalczania obecnego problemu. Filmik przyjemniejszy z samej uprawy melonów czy z uprawy arbuzów nagram, jak mi się uda w tym tygodniu. Taki będzie bardziej relaksacyjny. Natomiast dzisiaj filmik problemowy i jak sobie z tym problemem poradzić, żeby, no właśnie, doczekać się melona, doczekać się arbuza, doczekać się dużego melona, dojrzałego, słodkiego i móc powiedzieć sobie fajnie, że włożyliśmy ten trud sadzenia i pielęgnacji tych naszych naturalnych, ogrodowych owoców. Szkoda byłoby te piękności stracić. Szkoda byłoby, żeby roślina zahamowała swój wzrost. Szkoda byłoby nie skosztować. Brązowe, nekrotyczne, martwe plamy otoczone jasną, żółtawą obwódką, pierścieniem. Wirus nekrotycznej plamistości melona. Wirus atakuje melony, arbuzy, ogórki. Z takim widokiem na pewno nie jedna osoba z Was się spotkała. Niewielkie, małe, chlorotyczne plamki, które bardzo szybko zajmuje nekroza, czyli martwica tkanek. U niektórych odmianach melonów takie nekrotyczne zmiany występują także na ogonkach liściowych i na pędach. Mówimy wtedy o ogólnoustrojowej infekcji. Bywa też, że liście zwijają się i więdną. Z tym, że u arbuzów jest to wyłącznie zmiana miejscowa. Wiadomo, u odmian odporniejszych intensywność tych zmian jest dużo mniejsza. Natomiast tutaj na tym poletku mam kilka odmian. No i Emira też, natomiast są też odmiany, które są widać bardziej podatne.
na ten wirus. Ten wirus jest roznoszony przez zoospory, czyli przez pływki występujące u grzybów wodnych. Mają po dwie czy po cztery wici, dzięki którym mogą poruszać się w wodzie. Wirus ten może być przenoszony także przez nasiona, przez zainfekowany sprzęt, np. sekator podczas przycinania. Ciekawe jest to, że latem ta choroba, mimo tego, że poraża rośliny, to może nie dawać w ogóle objawów. Objawy te rozwijają się przede wszystkim w chłodniejszej temperaturze i przy mniejszej ilości światła. No ale ostatnio mieliśmy też chłodniejszą temperaturę, kojarzę takie pojedyncze noce. Mieliśmy też burzę, silny wiatr. Te zarodniki mogły się z łatwością przemieszczać. Trzeba sobie w tej chwili jakoś z tym wirusem radzić, ograniczać, nie dawać mu możliwości do dalszego rozwoju. Można stosować środki chemiczne na choroby grzybowe, ale ja wybieram olej neem. Wiele osób z Was, którzy ten film oglądacie, na pewno już na moim kanale nieraz słyszeliście o tym oleju. Stosuję go nie tylko na choroby grzybowe, ale też na wiele takich podstawowych szkodników występujących w naszych ogrodach, jak przędziorek, mszyca, ziemiórka. Sprawdza się u mnie z powodzeniem, dlatego polecam Wam zastosowanie tego oleju. Wspomniałam przepis na oprysk z tego oleju. Będziecie mieli w dalszej części tego filmu na końcu. Olej neem jest przeciwgrzybiczy, przeciwbakteryjny, przeciwzapalny. Jest to naturalny olej z miodli indyjskiej. Jeżeli będziecie tym olejem pryskać melony, to pamiętajcie, że będziecie mieli też zabezpieczenie przed przędziorkiem. A teraz lipiec, sierpień, przędziorek szaleje, są upały, jest sucho, więc pamiętajmy, że on będzie na spodzie liści żerował. I jeżeli będziecie opryski robić, to pryskajcie nie tylko wierzch, ale właśnie spód liści. Nie jest to łatwe, kiedy nam się rośliny płożą po ziemi. Dostęp do tego spodu liścia jest ograniczony, ale no trzeba jakoś tą lancę tam wkładać pod spód. Jeżeli ktoś nie ma oleju neem, czy nie chce go zastosować, to pamiętajmy też, że soda oczyszczona też nie jest złym wyborem. Ona też pomaga zwalczać choroby grzybowe, mączniaki, prawdziwego, rzekomego, ale też różnego rodzaju plamistości liści. Wspomnę tylko jeszcze, jak na przyszłość zminimalizować ryzyko zakażenia tym wirusem nasze rośliny dyniowate w przyszłych latach, bo o tym też trzeba pomyśleć. Jest kilka ważnych rzeczy, które trzeba wziąć pod uwagę, mianowicie płodozmian. Starać się, na ile jest to możliwe, nie sadzić roślin dyniowatych w tych samych miejscach każdego roku.
Najlepiej co roku w innym miejscu. Do sadzenia wybierać odmiany odporne na choroby. Nie nawadniać zbyt intensywnie, żeby nie rozprzestrzeniać tego nosiciela grzybiczego. I to się właśnie tyczy chwili obecnej. Najlepiej tych liści nie moczyć. Poza opryskiem opryski wykonywać najlepiej wczesnym rankiem, żeby te liście dość szybko mogły przeschnąć, bo jak opryskamy na noc, to niestety ta wilgoć będzie się całą noc utrzymywała, a przez to, że te zarodniki właśnie przemieszczają się w wodzie, no to będzie się ta choroba rozprzestrzeniała w błyskawicznym tempie. I niestety możemy stracić liście, a strata liści będzie się równała niestety z końcem uprawy, bo przecież roślina bez liści nie będzie mogła dalej się rozwijać i rosnąć. Oczywiście można też pobawić się w szczepienie arbuzów, melonów, na przykład na podkładkach odpornych na tego wirusa, ale to większość z nas myślę, że tego robić nie będzie. Ważna rzecz, o której trzeba pamiętać po zbiorze dyniowatych, to dobrze oczyścić glebę po wszystkich resztkach, żeby nie zostały właśnie te porażone liście w glebie, bo wirus przezimuje i będziemy mieli ten sam problem w przyszłym roku. Istotne jest też stosowanie właściwego rozstawu sadzenia. Jak widać, u mnie jest bardzo, bardzo gęsto. Mam tutaj niestety za duże zagęszczenie i to też sprzyja chorobom grzybowym. Nie ma odpowiedniej wentylacji, osuszania tych liści na czas. Właśnie tak to jest. Człowiek pazerny chce mieć więcej sadzonek na mniejszej przestrzeni, a potem to odbija się na jakości, na plonach, bo rośliny zaczynają chorować i tak dalej. Więc taka lekcja na przyszłość. Choć ja zastosowałam rozstaw według opisu podanego na opakowaniach nasion, ale jak widać lepiej ten rozstaw zrobić większy, bo jak nam się te sadzonki ładnie porozrastają, to okazuje się, że jednak przydałoby się zastosować trochę więcej tej odległości pomiędzy roślinami. Teraz już zapraszam Was na przepis, na oprysk 3 razy po kolei, a potem mniej więcej co 10 dni profilaktycznie, tak żeby tego wirusa trzymać w ryzach. Mam nadzieję, że problem tego wirusa dotyczy przede wszystkim mnie, że Wy nie macie z tym kłopotów. Bardzo chętnie poczytam o tym w komentarzach. Obok tych melonów, arbuzów tutaj rośnie taki wzdłuż pas dyni Hokkaido. Zobaczcie, że na liściach tej dyni nie ma żadnych nekrotycznych zmian.
Żadnych śladów choroby grzybowej. Ona tutaj sobie bardzo dobrze daje radę. I to też jest potwierdzeniem na to, że ten wirus dotyczy przede wszystkim melonów, no i też może dotyczyć arbuzów. Więc miejmy to na uwadze. Oczywiście nie zapominajmy też o ogórkach. Na koniec jeszcze tylko przypomnę, że zapraszam Was do obejrzenia filmiku z ataku przędziorka na ogórkach, nagranego kilka dni temu. Zachęcam do obejrzenia, bo spójrzcie sobie na te liście, jak one wyglądają na tych ogórkach, żeby się nie okazało, że ktoś z Was ma podobny problem jak ja. No i niestety będzie musiał się z tą uprawą ogórków pożegnać, czego Wam nie życzę. I oczywiście do zobaczenia w kolejnych nagraniach. Tutaj jest odmiana Emir F1, odporna na choroby, ale zobaczcie, też jest atakowana przez tego wirusa. A w tym miejscu w zeszłym roku ani w latach poprzednich nie było żadnej uprawy roślin dyniowatych. Nie było tak naprawdę żadnej uprawy w tym miejscu i zobaczcie, wirus się pojawił. Więc płodozmian wcale nie musi być gwarantem, że nie pojawi się jakaś niebezpieczna choroba. Tutaj odmiana Jumbo. Zobaczcie, tak samo atakuje wirus. Tutaj odmiana Harentice. Podobnie są zmiany, tutaj nekrotyczne zmiany. Ale tutaj odmiana Emir, czyli odmiana, która miała być odporna na choroby i tak samo liście są porażone. Tak samo nekrotyczne zmiany się pojawiły. Kupujemy odmiany odporne, a okazuje się, że one też potrzebują naszej interwencji. No, rok pod kątem chorób, szkodników, bym powiedziała, niezbyt ciekawy. Tutaj nawet chwast zaatakowany. Ale nie poddajemy się, robimy co możemy. Na koniec dla osłodzenia zobaczcie poziomeczki wysiewane w tym roku, jak pięknie owocują. Codziennie tutaj moje dzieci sobie przychodzą, podskubują, a one w dalszym ciągu pięknie owocują i to przewyższa truskawki. Ciągłość owocowania przez cały sezon, aż do przymrozku. Tutaj mam melona jeszcze w innym miejscu. Dużo lepsza kondycja liści, ale i to jest cała grządka Emir F1. Według opakowania, według opisu na opakowaniu miał być odporny na choroby. Tutaj jest dużo mniejsze zagęszczenie tego melona, ale tak samo pojawiły się zmiany. Gotować taki oprysk. Potrzebujemy ciepłą wodę, litr ciepłej wody. Będziemy na taką ilość odmierzać.
Główny składnik to oczywiście olej neem. Jest to olej z miodli indyjskiej i ważne, żeby był nierafinowany i zimno tłoczony. Taki olej jest do zakupienia i na Allegro, i myślę, że też w jakichś sklepach ze zdrową żywnością. No i potrzebujemy coś do zemulgowania tego oleju, bo olej, wiadomo, nie połączy nam się z wodą, więc ja będę dodawać mydło potasowe, ale może to też być szare mydło. Do litra ciepłej wody dodaję 2 łyżeczki mydła. Zaczynam od mydła, żeby ten olej potem mi się od razu łączył w tej wodzie. U mnie wychodzą dwie takie pompki na jedną łyżeczkę. Ten olej, gdy stoi w temperaturze powyżej 20 stopni, ma formę ciekłą, jest taki brązowy, ale jeżeli temperatura spada poniżej 20 stopni, no to wtedy on przybiera formę stałą. No i trzeba go wówczas wstawić do kąpieli z ciepłą wodą. Wtedy po kilku minutach też zamieni się w taką formę ciekłą. Tak samo dodajemy dwie łyżeczki. Można sobie wymieszać łyżeczką, ja sobie taką miotełką mieszam, jest mi łatwiej rozprowadzić. Gotowy płyn do oprysku. Bardzo prosty, jak widać w przygotowaniu.